Aha, czyli jeszcze dalej pobiegli.
No oni chyba cały czas spierdalali. Bo co tak wiesz, widzę, jakby otoczyli mnie kręgiem i potem przy... O kurwa, jest ruch? Jest ruch. No przez biały most przebiega. A ty kurwa.
Fuck. Kurwa, to daleko mam do tego białego mostu. No jeszcze mam do tego mostu kawałek.
Kurwa, kondycja.
Ćwierć sektora mi żeby zostało do tego mostu tam. I nie mam jedzenia.
Powiem wam tak, chuja żeście zrobili.
Mhm. To prawda.
I dobra, raz zabijesz, raz nie zabijesz, norma.
Przebiegli przez most? Widziałeś?
Ty, strzeliłem do kogoś. I tak jakby teraz się od zwłok odbija ten. Nie miałem w ogóle komunikatu, że zabiłem chyba. Czy powinien być komunikat?
Nie.
Powinieneś mieć, że zabiłeś.
Jak zabiłem tego federalnego agenta, to nie miałem żadnego komunikatu.
Ty, no bo strzeliłem raz, patrzę, ruszyło się ciało, strzeliłem drugi. O, kopyrtnął, zabiłem!
Swoim granatem.
Ze wszystkich stron jebią, kurwa, spierdalać no.
Byłeś czy wszedłeś?
Byłem cały czas tam na końcu.
Kurwa.
Tam ktoś był, Hałter. Bjorn, to było dobre.
Mówię, wyskoczył na plecy, kurwa.
A! Dobra, jeszcze jeden.
No jak my na biało jesteśmy ubrani, to nas łatwiej raczej zobaczyć. Czy nie?
Nie.
Jak nie?
Ja jako oficjalnie ślepa osoba mogę wam powiedzieć, że nie.
Cześć.
Cześć, GalonGer.
Ile to jeszcze będzie trwać ta runda?
Myślałem, że na górze jesteś.
3 minuty.
Kurwa.
A jest jakieś osiągnięcie za ten?
Pniak.
Za zabijanie graczy? W tym wydarzeniu?
Jest.
Czekaj, nie to. Kurde, które to było? Nie pamiętam już.
No co jest, kurwa? Napierdalamy!
Ktoś dostał.
S. Tak się gra z Wayne'em.